Mówimy o identyfikacji kibiców. Wiadomo, że jako prezes Polskiego Związku, my jako P Z P N uważamy, że to jest pewien element, który nie pozwala łatwe dojście kibiców do, łatwe kibiców do, na stadion. Natomiast tu jest też pewien problem i żebyśmy powiedzieli jasno, to nie jest tylko wina rządu polskiego, państwa polskiego czy policji, a to jest troszkę nasza wina, bo sam system, baza danych, identyfikacja i tak dalej, zdjęcia, karta kibica, to nie jest wymysł policji w tym kraju, to nie jest, to jest, to jest prawie wymysł nas, bo my chcieliśmy sobie kiedyś zrobić bazę danych, my chcieliśmy sobie mieć jak największą bazę danych, bo się nam wydawało, że ta baza danych, czy komuś się kiedyś wydawało, że ta baza danych to może być e, argumentem, że tak powiem, nawet biznesowym w rękach, czy to spółki Ekstraklasy S A i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co to znaczy identyfikacja? Ja muszę powiedzieć, że ja dzisiaj, kiedyśmy wspólnie wypili kawę, porozmawiali, identyfikacja to może być bardzo prosta rzecz, że kto chce kupić bilet na mecz, tylko i wyłącznie na przykład może pokazać dowód osobisty, który może być, że tak powiem, skanowany. I to jest zabezpieczenie, że ten bilet ma ta osoba. Wydaje mi się, to by nie było wielkie utrudnienie w tym, żeby ludziom było łatwiej wejść na boisko, bo na dzień dzisiejszy wyrabianie karty kibica i tak dalej, i tak dalej, no to jest pewien etap, gdzie każdy normalny człowiek, który żyje prozą codziennego dnia, swoimi problemami, wychowaniem dzieci, nie będzie chodził po klubach i po innych historiach, żeby jeden mecz obejrzeć, żeby sobie wyrabiać kartę kibica tak w celu tylko wyjaśnienia.